I hejka kochani, wczoraj się szykowałem na rower, ale samochód był, auto był, szefowa przyjechała, nie musiałam jechać rowerem, a się naszykowałem na rower tak bankowo. Było super. Natomiast um, tak fajnie się składa, że moje okno jest w dobrym stanie, nie wymaga wymiany. Bardzo się cieszę, bo <clears throat> mam po prostu mniej roboty. No i nie muszę po prostu tam tutaj nic po prostu prze, jak to można powiedzieć, przestawiać, szukać kleju, żeby lampę przykleić na okno plastikowe. By był problem z przewodem oczywiście, że po prostu, no, nie byłoby tak, tak, no, za łatwo. Ale dokładnie sprawdziłem całą ramę, wszystko jest ok. Bo ten pokój jest ciepłym pokojem, bo to jest pokój między pokojami. Natomiast w pokoju obok okno jest całkowicie do zmiany, bo szczelina była i w ogóle do bani. W kuchni okno jest w porządku, że jest ok po prostu. Ogromnie się cieszę, że, że po prostu tak fajnie to wszystko wyszło. Um, Z kolei tutaj okna balkonowe są do zmiany. Niestety, bo tutaj nie dochodzi. Szczeliny były, szczególnie na dole, ciągło zimno. W pokoju takim gościnnym. Jest plan, to, żeby zainstalować panel słoneczny, ale to inna firma instaluje, bo już robi. Prawdopodobnie to zrealizuje, oczywiście tylko jeszcze nie w tym czasie, bo jakbym chciał panel słoneczny zainstalować, to mógłbym na ściance po prostu z tej, co mamy naprzeciwko, jeden panel, albo z drugiej strony lub dwa panele. I taki panel by mógł dać prądu do jednego kilowata w prezencie. A jakbym chciał więcej niż jeden kilowat pobrać energii, to wtedy po prostu już musiałbym to uzgodnić, no, z firmą energetyczną, ale to jest tylko oczywiście taki plan, bo nie widzę takiej konieczności oczywiście, bo jeśli chodzi o tego typu sprawy, to jest wszystko idealnie. Że nie ma problemu, jeśli chodzi o opłaty energetyczne, ale gdyby zaszła powiedzmy taka ostatnia ostateczność, że byłaby taka wyjątkowa ostateczność, ostatnia ostateczność jaka jest, to wtedy bym mógł tutaj po prostu zainstalować na balkonie dwa panele.
które by bardzo ładnie ściągały e, słoneczko i ładowały akumulatory. Bo to troszkę by weszło w ten temat za inwestycji, dlatego to byłaby spora inwestycja, żeby taki jeden kilowat zyskać. No, to taki jeden kilowat starczyłby powiedzmy na określone urządzenia, na przykład na jeden pokój jedynie, można tak powiedzieć, bo na więcej by mogło być za mało tego jednego kilowatu. No, um, ale wszystko jest, można zrobić na więcej kilowatów, nie tylko na jeden, tylko już wtedy trzeba ustalać z podstacją energetyczną, z firmą energetyczną. No, ale póki co, jak na razie naprawdę jest wszystko ok, nie ma problemów, jeśli chodzi o opłaty. Nie, ta opłata za prąd jest naprawdę bardzo przystępna. Nie ma stresu w ogóle, że jest ok. Nie muszę się z tym tak tym zamartwiać, bo naprawdę jest wszystko jak najbardziej w porządku. Nie ma problemu, um, że no nie będzie konieczności instalowania panelu słonecznego tutaj na balkonie, na tej ściance, albo z tej ściance, albo tej przeciwnej ściance. Wystarczyłby jeden dobry panel po prostu, wydajny taki, no, który by się odchylał po prostu na, w kierunku okna tamtej strony. Tam nie pokazuję, bo tam jeszcze jest do, trochę do uporządkowania na balkonie. W pokoju tym takim średnim, w którym sobie zrobię po prostu tam telewizję, sypialnię, może pokój taki, no ja wiem, jeszcze nie mam pomysłu po prostu. To tam trzeba bardzo dużo zainwestować, żeby zrobić tak fajnie. No. Tu z kolei okienko to jest też w stanie takim katastrofalnym. E, drewno, które tu jest, miało szczelinę, bo to jest taki róg po prostu, róg, róg po prostu północny, jakby można powiedzieć. Między dwoma budynkami duży przewiew jest powietrza. I, i z drugiej strony jest ściana, oczywiście za tą ścianą po prostu nic nie ma, tylko no, ocieplenie budynku. Ale wcześniej jeszcze, jak nie było ocieplenia budynku, jakieś dwadzieścia, trzydzieści, dwadzieścia pięć lat temu, coś koło tego, jeśli się nie mylę, to to było dużo chłodniej i po prostu takie elementy jak właśnie okna najczęściej po prostu się eksploatowały wtedy, szczególnie gdy były jeszcze jakieś szczeliny. Takie, to było jakieś dwadzieścia pięć lat temu, jeśli się nie mylę. No, a natomiast jeśli chodzi o kuchnię czy Mój pokój, mój <clears throat> pokój, to znaczy <clears throat> pokój, w którym jest pracownia, w którym po prostu zauważyłem, że najbardziej lubię przebywać. Zrobiłem sobie przerwę i w innym pokoju sobie spałem, ale zauważyłem, że jednak bardziej mnie przyciąga do pokoju, w którym jest infrastruktura. I dlatego wróciłem do pokoju, w którym jest infrastruktura. Rower na razie jest no, sobie tak tam, gdzie był zawsze. Um, no bo, bo tutaj w upływie tygodnia tego lub przyszłego bardzo dobra super firma, która drzwi instalowała, będzie instalować okna. No, no przykro mi było mówić, że dwa okna nie wymagają wymiany, no ale no tak sobie pomyślałem, miałbym masę roboty u siebie w pokoju, tam w pokoju, w którym jest pracownia, i natomiast miałbym po prostu, no niełatwo, no skoro jest w pokoju ładne okno w porządku, to nie trzeba go wymieniać, nie? I jest dużo mniej roboty dzięki temu. Jeśli chodzi o pieniążki, to nie ma problemu żadnego, ale po prostu jest mniej roboty, o to mi chodzi, że jest mniej roboty przy tym przemeblowywaniu. Bo to trzeba przygotować wszystko, żeby mogli panowie tutaj działać, nie? No, w przypadku pracowni numer jeden to byłoby mega strasznie dużo do zrobienia, ale jeszcze musiałbym szukać kleju, żeby lampę podczerwienną, która w nocy podświetla kamery, mogła być tam, gdzie jest. No, że dzięki temu, że mam w dobrym stanie okna, to mam ten problem z głowy. Dokładnie o tym, o tej ściance myślałem, że gdybym miał, powiedzmy, panel słoneczny instalować, to po prostu tutaj by dobrze pasował. Taki odchylany by był w kierunku okna, a jak już by było ciemno, to on by się automatycznie e, chował w kierunku ściany, by się tak otwierał i zamykał. By było tak na wielkość tego okna mniej więcej, co jest tutaj na winklu. No. Czy to tak by wyglądało? Że tu jest bardzo fajnie właśnie. W tym pokoju zawsze było najcieplej, bo to był pokój, w którym siostra mieszkała kiedyś. Później siostra się tam wyprowadziła i ja sobie mieszkałem po prostu dalej w tym pokoju. No a siostra się tak troszkę szybciej rozwinęła i od razu skrzydła otworzyła i Zęby, pazury pokazała wszystkim i sobie poleciała. <laughs> Tak to jest czasami. No. No i po prostu mam pokój. Ten pokój mam, powiem wam, już od dawna. Jeszcze jak w szkole zawodowej się uczyłem, to tam właśnie, to już od tego czasu miałem ten pokój i kawałek szkoły podstawowej. Wtedy w tym miejscu, w którym jest tutaj leciutki bałaganik, to tu był Atari z Junostem. Później ten Junost był przeniesiony tu. Tu była lodówka w tym miejscu i w tej lodówce był Atari z, lodu, z Junostem i była na górze w zamrażalniku C D trzydzieści dwa. Później był pokój przeniesiony, to znaczy przetransportowany w ten sposób, że w tym dużym pokoju gościnnym były dwie tapczan półki i tam sobie działałem. Była wtedy, już wtedy był P C na, na Nortonie, Pentium sto sześćdziesiąt, Pentium sto wtedy był i Amiga pięćset, Amiga pięćset i na tapczan półce miałem wtedy e, e, C D trzydzieści dwa. No i później w roku dwutysięcznym, e, no już tutaj miałem całkowicie wo-, pokój wolny, siostra się wyprowadziła tak całkowicie i po prostu, em, ten pokój miałem i tu powstała taka mega ins-, me-, mega infrastruktura już w pełni zaawansowana, już po prostu tak całkowicie. No. No i co jest bardzo fajne, to to, że to jest ciepły pokój między pokojami. Jak jest zima, co nie, i mróz, to ten pokój jest najcieplejszy w całym domu. Że to jest taka wielka zaleta tego. I po prostu tu zawsze były okna tak z-, domykane, szczelnie domykane. Bardzo ładnie się zamyka wszystko, bez problemu. I dlatego tutaj są okna, okna pięknie się domykają, bez problemu. Dokładnie sprawdzałem każdy szczegół po szczególe, że są po prostu ok. Tu co jakiś czas właśnie myję okna. Ostatnio właśnie z tej strony, od strony pokoju sobie zachlapałem okna. Jak coś robiłem, pewnie to się zachlapało, myślałem, że to jest po drugiej stronie, ale spojrzałem na tą drugą stronę, patrzę czyste, to rzeczy postawiłem, bo to od strony pokoju było zachlapane okno. To coś musiałem robić, nie wiem, coś mechanicznego, jakieś po prostu Takie chlapnięcia były po prostu od czegoś mechanicznego, może od wiertarki czy coś. Nie wiem, czy tak to były jakieś krople, ale od strony pokoju. Oczy postawiłem tak niesamowicie. No, że jest spoko. Ale jest dzięki temu właśnie, że tak często właśnie zwracam uwagę na czystość okna, to bardzo dokładnie mogłem to sprawdzić, czy jest ok wszystko. No, że tu miałem masę roboty, żeby to wszystko, jak widzimy, musiałbym po prostu to odłączyć, tą jednostkę wielką i przesunąć w kierunku biurka, no, że byłoby mega dużo do zrobienia. No i przede wszystkim jeszcze miałbym tu problem, bo to sześciokomorowe okno by było. I tak, tu miałbym problem. To tak, przewód by był za, już wtedy by szedł przez okno, przycinany, w końcu by pękł, nie? Ten rodzaj przewodu mógłby pęknąć, który jest tu. Um, natomiast tutaj z kolei e, musiałbym to zainstalować. Um, musiałbym to zainstalować oczywiście i też by był problem, musiałbym szukać odpowiedniego kleju, który by na sto procent trzymał bez względu na warunki, które na zewnątrz są, zimno czy gorąco. Że cienko by było, bardzo cienko. Musiałbym naprawdę szukać dobrego kleju, żeby przykleić te urządzenie, tą lampę podczerwienną, która podświetla widok kamer. No i po prostu dzięki temu, że to okno jest w dobrym stanie, nie wymaga po prostu tam e, zmiany. To mam szczęście po prostu. Ogromne szczęście, bo by, by, bym miał kłopot, by mnie było trudno po prostu z tą lampą, która jest niezmiernie potrzebna, bo jak, jak koleś wyłączy latarnię, to mu nic nie da, bo wtedy ta lampa dobrze podświetlana, dobrze podświetla pod tymi, em, pod tymi drzewami, bo tam drzewa mają liście, co nie? I po prostu pod tymi liściami, pod tymi gałęziami ona wszystko oświetla, że po prostu powiedzmy, gdyby ktoś chciał samochód ukraść, to by nie uniknął zobaczenia dzięki tej lampie. Że ona bardzo dużo tu właśnie oświetla, pomaga, że Jakby ktoś chciał samochód ukraść, czy po prostu siedzieć w tym samochodzie dwadzieścia cztery na dwadzieścia cztery, to by mu się nie udało być niezobaczonym przez kamery, które mają podświetlanie z tej lampy właśnie. Bo ta lampa pięknie podświetla. Szyby przyciemniane nie mają żadnego efektu, ponieważ oprogramowanie pozwala na to, żeby wszystko zobaczyć. E, No. Że taki gościu, który sobie na przykład siedzi w samochodzie z przyciemnionymi szybami, nic, nic mu to nie daje. Bo jeszcze do tego lampa, która podświetla ciemne rejony, na rozjaśnia, i oprogramowanie, które jeszcze dodatkowo to samo robi, bardzo przyspiesza po prostu proces szybkiego rozjaśnienia przyciemnionych szyb czy okularów. No. No dobra, to byłoby na tyle na temat po prostu modernizacji, udoskonalania, ulepszania. No to hejka, siema.